Witamy wszystkich bardzo serdecznie, sto pięćdziesiąty trzeci odcinek G N M Plus i razem ze mną jest i przed mikrofonem również Mateusz Widut.
Marcin Górniak.
No i pierwsze pytanie do ciebie, co w ostatnim tygodniu grałeś?
Wiesz co, no przede wszystkim na pewno warto wspomnieć o w końcu wydanym dodatku, nie dodatku, no takim pakiecie kart do, do Hearthstone'a. Ludzie się zagrywają, więc jeżeli jeszcze nie zakupiliście albo nie wydaliście odpowiednio dużo golda, macie okazję, by to zrobić, bo to jest bardzo dobry pomysł, żeby, żeby zebrać kilka dodatkowych legendarek, uzbroić się w nowe talie i oczywiście ruszyć na, na podbój rankerów. Natomiast z ciekawszych propozycji Wolfenstein The Old Blood, czyli taki standalone dodatek, duży dodatek do, do Wolfensteina The New Order, wydany przez Bethesdę, u nas przez Cenegę. Premiera na razie tylko cyfrowo, dopiero piętnastego gra trafi na, na półki sklepowe. Ale co właśnie ważne, trafi na półki sklepowe, ponieważ to się rzadko zdarza, że y, dodatek y, zostaje wydany w wersji pudełkowej.
Ale jak twoje wrażenia z samej rozgrywki? Podobało się, czy, czy trochę mniej niż sama gra pierwotnie?
Mm, wiesz, wiesz co, nie, w żadnym wypadku nie podobała się mnie. Jest to bardzo dobre rozszerzenie klasycznej kampanii, tego wszystkiego, co zobaczyliśmy w The New Order. Pojawiają się trochę takie bardziej mm, okultystyczne, magiczne elementy, zwłaszcza w tej drugiej mini kampanii. Pojawiają się zombie, pojawiają się nowe pukawki, nowi przeciwnicy, czyli takie, wiesz, standardowe jakby rozszerzenie bigger, better and more badass. Gra jest y, dosyć zrównoważona, jeżeli chodzi o te pokonywanie poziomów, czy to stealth, czy to, czy to na Rambo. Możecie oczywiście wybierać do woli, czy, czy wolicie tę ścieżkę, czy tamtą. Ja osobiście przeszedłem na Rambo, w ogóle nie żałuję. Moim zdaniem postać Blazkowicza to jest właśnie taki zabijaka, który po prostu idzie i toruje sobie ścieżkę krwią, śmiercią, flakami i tak powinno się, się wtedy tego typu rozgrywki, gry grać.
Oczywiście więcej w naszej ostatniej recenzji, na ostatniej audycji. Coś jeszcze w twoim czytniku się kręciło? Oprócz w sumie to wirtualnie trochę się kręcił ten bla...
Wirtualnie, <laughs> tak, no nie, nie kręci się.
Tak.
Trochę, trochę Pillars of Eternity, natomiast nie wiem, czy, czy możemy o tym za wiele mówić, bo nie ma o czym. Grę już zrecenzowaliśmy. Ja jakby dodatkowo dopimpowuję sobie swoich, swoich druidów.
Ale o, utwierdziłeś się w swojej ocenie, czy, czy coś jeszcze byś zmienił w tym momencie?
Wiesz co, to jest mocna ósemka, podobnie jak, jak Wolfenstein, więc ta gra na więcej nie, nie zasługuje, nie spełniła wszystkich oczekiwań, natomiast jest bardzo dobrym R P G-iem, który był wyczekiwany i dobrze, że powstał i tego typu gier również powinno być więcej, podobnie jak standalonowych dodatków w stylu Wolfensteina. Więc mam nadzieję, że no rynek przeżywa pewnego rodzaju renesans, jeżeli chodzi o produkcje, których dawno nie było, a które są jak najbardziej potrzebne, no bo ile możemy szczerze katować się kolejnymi Battlefieldami, kolejnymi Call of Duty. Ja już trochę tym wszystkim żygam, więc z przyjemnością witam tych, tych, te nowe produkcje, nowe, stare produkcje.
Nie rób tu angry rant. Jeśli chodzi o mnie, to niestety kolejny tydzień bez jakichś nowych produkcji, więc o, o, o niczym nie powiem.
Ale posłucha.
Czekam, nie wiem, na Projekt Cars, może w końcu zawita do naszej redakcji, ale to już na przykład za tydzień Wiedźmin, mam nadzieję, już zaczniemy grać. Ale może już przejdźmy do pierwszego tematu i pierwszy temat będzie związany z konferencjami, bo dwie ciekawe kwestie się pojawiły w tej sprawie. Pierwsza jest taka, że na E trzy zobaczymy nową konferencję, tak jakby, poświęconą w całości pecetowi i tą konferencję zorganizuje P C Gamer razem z A M D. No i pewnie zobaczymy dużo ciekawych produkcji już przeznaczonych tak dla samego peceta albo wydań takich gier, które będą lepiej wyglądały na pececie niż na konsolach.
To czy wiesz co, na pewno, na pewno produkcje, które będą wyglądały lepiej, bo będzie to pokaz po prostu fajerwerków najnowszych możliwości graficznych P C-ów, bo są one wyższe niż konsol obecnej generacji. Nie oszukujmy się, tak jest i, i musimy, musimy przyjąć to jako fakt. Natomiast
No, na imprezie pojawi się tutaj już wiemy między innymi Bohemia Interactive, Tripwire, twórcy Star Citizen, Cliff Bleszyński, deweloperzy z Obsidianu, Square Enix, Blizzard, twórca DayZ i to wszystko będzie prowadził autor takich filmów na YouTubie i też były profesjonalny zawodnik i komentator turniejowy StarCrafta dwa, więc będzie na pewno bardzo fajnie poprowadzone. A druga kwestia, o której ty już opowiesz, bo więcej wiesz i czytałeś, coś związanego z Sony.
mm, dokładnie tak, tutaj rozmawialiśmy trochę o konferencji, nowej konferencji na E trzy, natomiast Sony w dniu dzisiejszym wypowiedziała się na temat swojej konferencji na Gamescomie, a dokładnie powiedziało wprost, że takowej konferencji nie przygotują. To nie oznacza, że japoński gigant nie pojawi się na Gamescomie. Na pewno to zrobi, ponieważ mnóstwo gier, które będą miały premierę albo w tym roku, albo w przyszłym roku, będą miały również premierę na, na P S cztery, czy tam na P S, na P S trzy, P S Vita. Natomiast dużej konferencji nie będzie i jest to rzecz zastanawiająca, ponieważ od dwa tysiące dziewiątego roku nieprzerwanie Sony y, takowe konferencje na Gamescomie tworzyło. Tak jak już mówiłem, na E trzy mieliśmy okazję widzieć zwiastuny nowych produkcji, natomiast Gamescom był momentem, w którym w końcu mieliśmy okazję położyć łapki na, na nadchodzących produkcjach i w końcu w nie zagrać. Co oczywiście przekładało się na to, że mieliśmy materiały, które mogliśmy wam zaprezentować. W tym momencie może tak się nie zdarzyć. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ owszem, na Gamescomie Sony się nie pojawi, natomiast nie oznacza to, że takowej dużej konferencji nie będzie. Będzie ona odrobinę później, ponieważ <laughs> tutaj trochę zabawnie dla mnie, dzień po moich urodzinach, czyli dwudziestego siódmego października, konferencja będzie miała miejsce w Paryżu, we Francji. No i właśnie tam Sony zaprezentuje nowinki na swoje konsole, na, na swoje gadżety. Dlaczego tak się dzieje? Bardzo prosta przyczyna. Sony mm, wyjaśnia, że przedział czasowy pomiędzy targami E trzy a Gamescomem jest zbyt mały, żeby nasycić rynek kolejnymi informacjami. Wolą ten czas poświęcić na budowanie napięcia, budowanie emocji yy, z tego wszystkiego, co pojawiło się na E trzy, by ostatecznie uderzyć na yy, imprezie w...
Mam dla nich radę. Niech zrobią po prostu konferencję na P G A. Też jest bardzo blisko i czemu nie? Razem z jakimiś targami dużymi w Polsce, największymi.
Czemu nie?
To też jest duży rynek przecież w Europie.
Wiesz co, myślę, że to jest...
Więc dlaczego? Po co to robić w Paryżu? W Paryżu przecież jeszcze takie drogie miasto. A tu mamy Poznań, złotówki, dobrą infrastrukturę.
Tak, tu mamy Poznań. Znaczy wiesz co, żarty żartami, natomiast mi się wydaje, że mi się wydaje, że to jest pieśń przyszłości, czyli na najbliższe pięć lat mogą przynieść podobne imprezy również w Polsce.
Nie no, tak jak Wargaming robi z Grand Finals.
Bardzo dobrze dla nas, ponieważ będziemy mieli mniej kilometrów do pokonania, więcej materiałów będziemy w stanie wam dostarczyć bez, bez opóźnień. Ja się cieszę i myślę, że tak się stanie. To jest, to jest bardzo dobra informacja i Intel Extreme Masters, Grand Finals, P G A to są trzy duże imprezy, które mają miejsce w Polsce.
No ale jak na razie to zobaczymy to dopiero w Paryżu. Jestem ciekawy, co takiego zaprezentują, na co przeznaczą ten, te, te dodatkowe trzy miesiące, powiedzmy.
Ten czas. No od października do sierpnia, tak.
No nie, nie całe, nie?
Niecałe trzy miesiące.
E, no bo czy coś się zapowiada taki, takiego wielkiego na końcówkę, ekskluzywnego dla Sony?
Znaczy nie, no.
No, no za bardzo nic.
Mm,
Może to już będzie czas, w którym będą mogli pokazać Uncharted cztery, które już ma być na początku dwa tysiące szesnastego.
cztery zdecydowanie.
Ma być, ale nie, nie wierzę zbytnio, żeby było.
Mm, ale wiesz co, jest jeszcze kilka takich tytułów, <laughs> między może być może jakiś powracający Drive Club, być może coś z Titan, Titanfallem.
Na <laughs> Drive Club na PlayStation Plus zapowiedzą.
Ale poczekaj, Titanfall dwa, który ma się ukazać przecież na P S cztery, yy, Persona pięć, Tales of Zestiria, yy, co tam jeszcze z takich większych produkcji?
No ale też i na innych platformach.
Hmm, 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 myślę, myślę i nie mogę wynaleźć nowy Batman? Jeszcze kolejny? Nie, chyba nie.
Nie, to za wcześnie.
Bez sensu.
No nic, wypowiadajcie się w komentarzach, co o tym sądzicie, a my zaraz przejdziemy do informacji związanych z Electronic Arts.
Electronic Arts ujawniło w najnowszym swoim raporcie finansowym, że Mirror's Edge dwa e, nie ukaże się w tym roku, a w przyszłym, w pierwszym jego kwartale. W tym samym okresie planowany jest jeszcze debiut kolejnej odsłony Plants versus. Zombie i to będzie na konsolach i na pececie. Zaś w czwartym kwartale tego dwa tysiące piętnastego roku możemy się spodziewać dwóch odsłon Need for Speeda. Ciekawe, co to będzie, chociaż pierwszy tytuł to podobno ten, ten Need for Speed No Limits, o którym tam kiedyś było wspominane na mobilki, a druga to, to pozycja właśnie na konsolę i na peceta od Ghost Games, czyli tego studia odpowiedzialnego za N F S Rivals. Wydawca też potwierdził, że Titanfall dwa pojawi się do roku dwa tysiące siedemnastego, fiskalnego oczywiście. I chyba by było to tyle. No i oczywiście takie marki jak FIFA, Madden, N H L, N B A Live i tak dalej, i tak dalej. To, to się pojawi normalnie w, te, w takim samym czasie, w jakim się pojawiały i poprzednie e, odsłony. No i co ty o tym sądzisz? Czekamy na tego Mirror's Edge dwa i czekamy, i czekamy.
Zdecydowanie czekamy. Natomiast nie, nie poprawiając, nie, nie Mirror's Edge dwa, tylko rodzaj remake'u pierwszej części.
No, Mirror's Edge. Ale to nazywajmy tak, no bo
Dobra, okej, no roboczo możemy to nazywać dwójką na, potrze- na potrzeby ma- materiału.
na potrzeby.
Yy, tak, czekamy, natomiast dużo wcześniej pojawi się również yy, kolejna odsłona serii Star Wars Battlefront, która moim zdaniem jest produkcją bardzo wyczekiwaną. Tak jak już wspominałem, nie tylko ze względu na mającą w grudniu premierę kolejnej części filmowej sagi Gwiezdnych Wojen. Ta gra po prostu wygląda na chwilę obecną całkiem nieźle. Z przyjemnością sięgnąłbym po ten tytuł dużo bardziej niż chociażby po Battlefielda Hardline czy, czy kolejne odsłony tej, tej kanonicznej serii studia DICE. Mirror's Edge, Mirror's Edge. Zobaczymy, co z ciebie wyjdzie. Czekamy.
No, czekamy. Ale też mnie ciekawi, jak będzie z tym nowym Need for Speedem. Czy, czy, czy będzie to rzeczywiście nowa jakość, ta przerwa da coś tej serii, czy też nie?
Wiesz co, bardzo trudno. Ja nie lubię wróżyć z fusów. Mamy za mało danych, by, by tego typu stwierdzenia wypuścić.
Gra jest niezapowiedziana, ale już wiadomo, że wyjdzie w tym roku.
Natomiast jeżeli ten jeden, jedna z tych produkcji będzie naprawdę nosiła tytuł No Limits, tak jak powiedziałeś, ja będę, ja będę lekko zawiedziony, ponieważ ja nie cierpię, gdy twórcy tworzą produkcję z czymś takim, e, no takimi nazwami definitywnymi jakby w tytule.
To, to nam mobilne platformy.
No Limits, czyli bez ograniczeń, ostatecznie, jakoś tak e, hulaj duszo, piekła nie ma, a tak naprawdę dostaniemy pewien tytuł, który będzie taki seme.
Hulaj duszo, piekła nie ma. <laughs> No ale na platformy mobilne, no to jakby wiadome, bo Mamy tutaj prostą, szybką, arcade'ową grę i, i, i to tak powinno wyglądać, więc ja się nie dziwię. Mam nadzieję, że coś fajnego zrobią z, z, z tą wersją na, na duże konsole.
Nie wiem, miejmy nadzieję, że tak będzie.
Tak więc wypowiadajcie się w komentarzach, jakiego wy Need for Speeda chcielibyście zobaczyć, czy czekacie na to Mirror's Edge powiedzmy dwa. I, i też jak, jak chcielibyście, żeby ta gra wyglądała, czy tak jak jedynka, czy byście coś ciekawego innego wprowadzili do samej rozgrywki. A my teraz przejdziemy już do ostatniego tematu i tutaj powie dosyć więcej o tym Marcin, bo porozmawiamy o Wiedźminie trzy i najnowszych informacjach z nim związanych.
Przechodzimy do ostatniego tematu dzisiejszego odcinka. Wiedźmin trzy już niedługo trafi na półki sklepowe. Premiera nastąpi dziewiętnastego maja, już o północy. Ja będę miał przyjemność odbierać swoją kolekcjonerkę. Natomiast wysyp informacji od C D Projekt Red.
Czyli opłaciłeś.
Tak, opłaciłem, oczywiście.
A.
O tym może porozmawiamy trochę off-topowo po, po programie. Natomiast otrzymaliśmy mnóstwo nowych screenów, otrzymaliśmy nowe materiały, chociażby realizowane przez PlayStation Polska. Otrzymaliśmy również informacje na temat długości gry. Ostatecznie tak, gra zajmie dwieście godzin, tak, speedrun zajmie dwadzieścia pięć godzin. Twórcy wyjaśnili, co dokładnie mieli na myśli, mówiąc dwadzieścia pięć godzin.
dwieście? dwieście, naprawdę?
dwieście godzin zajmie mniej więcej przejście wszystkiego. Twórcy zapowiadają, że gra będzie dla zwykłego szarego Kowalskiego produkcją zajmującą, no wy, wyjmującą z życiorysu wręcz dwa miesiące, więc jeżeli naprawdę tak będzie, no to recenzja nie wiem, kiedy będzie mogła się ukazać u nas.
No to szacun. Nie no, ale my nie jesteśmy szarymi Kowalskimi, tylko jesteśmy e, zapalonymi.
Profesjonalnymi gamerami, tak.
Tak, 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 i więc na pewno szybciej zobaczycie ją.
Ale pomyśl, dwadzieścia pięć godzin, żeby przejść y, główny wątek fabularny, przeklikowując wszystkie możliwe linie dialogowe, opuszczając wszystkie filmiki, czyli tak naprawdę nie rozumiejąc nic y, z fabuły, no bo mało rzeczy będzie można się domyśleć pewnie bez, bez tych, bez tych filmików, przerywników. Y, ja nie wiem, ja bym tak nie chciał w ogóle Wiedźmina przechodzić, to jest tak bezsensowne. dwadzieścia pięć godzin, mnóstwo czasu.
Ale co, co ciekawe, chyba jest jakoś około dwunastu głównych misji tylko, które oczywiście trwają po dwie godziny, nie?
Znaczy one będą pewnie podzielone na, na mniejsze części, więc no...
Ale tak patrząc, dziesięć piętnaście misji, nie?
Znaczy wiesz, chodzi,
To tak wygląda, ale czasowo to oczywiście będzie inaczej też.
chodzi o to, że sama gra jest olbrzymia, jest potężna, gigantyczna wręcz. Patrząc na mapę, no trzeba przyznać, że, że Skyrim może się lekko schować tam na zapleczu i myśleć o, o kolejnej części, która u Bethesda wypuści pewnie za kilka lat. Yy, dwieście godzin. Kupa, kupa czasu. Natomiast przechodząc do screenów, Nvidia y, powoli zaczęła tuszować y, screeny, które zostały wypuszczone, ponieważ są one w znacznie gorszej jakości, prezentują znacznie gorszą grafikę niż to, co było obiecywane, zapowiadane przez twórców. No i właśnie, jak to tak naprawdę będzie z tą grafiką Wiedźmina trzy? My, my mieliśmy okazję oglądać y, razem z naszym redakcyjnym kolegą y, Samurajem builda mniej więcej ze stycznia. Ja nie wiem, ja nie byłem zawiedziony. Dla mnie ta gra wyglądała bardzo dobrze.
Ale to wyglądało tak samo jak teraz na tych screenach od Nvidii? Lepiej, gorzej?
Mm. Kurczę, wiesz co, to jest, to jest trudno powiedzieć, yy, ponieważ wiadomo, że grając yy, pewne rzeczy się nie zauważa. Skupiasz się na samej postaci, na tym, co się dzieje w najbliższym jej otoczeniu, natomiast yy, te tereny po bokach trochę, trochę ci umykają.
No tak.
Nikt przecież nie, nie będzie chodził i pół godziny patrzył się w dźbła, z dźbła trawy, czy, czy jak wyglądają krzaczki. Nie o to w ogóle chodzi. Ja kompletnie nie rozumiem tej całej wojenki na, na grafikę, czy, czy będzie wyglądało tak dobrze w sześćdziesięciu klatkach, w tysiąc osiemdziesiąt p. Tak, nie rozumiem tego. Natomiast y, został również zaprezentowany pierwszy grywalny materiał, znaczy grywalny gameplay z y, wersji na P S cztery, czyli na tę wersję, którą ja będę mógł ogrywać. I wygląda nieźle. Wygląda dokładnie tak, jak mieliśmy okazję widzieć na, na tym buildzie w styczniu. Pewnie pewne rzeczy z optymalizacją zostały poprawione, natomiast y, ja nie widzę powodu do narzekań. Było pewne, że wersja P C-towa będzie wyglądała najlepiej, ale też de facto, żeby odgrywać Wiedźmina w full detalach, trzeba będzie mieć potężną machinę, więc no coś za coś, zawsze trzeba iść na ustępstwa.
No to jakiś, jakiś kompromis, albo pakujemy bardzo dużo pieniędzy w peceta, który uciągnie to na, na, na tych wysokich, czy tam ultra, chociaż nie wiem, czy jest taki obecnie komputer, który e, pociągnie to w sześćdziesięciu klatkach w cztery K i w ogóle ultra, ultra wszystkie opcje. No podejrzewam, że może być z tym problem. No ale z drugiej strony możemy sobie...
Na, myślę, że NASA ma taką maszynę.
<laughs> Podejrzewam, że, że jednak może to nie wiem, moja wygoda czy coś, ale lepiej sobie kupić konsolę i, i tak na spokojnie grać już, nie przejmując się żadnymi rzeczami.
To czy wiesz co, to też jest ciekawy temat, ponieważ ja, ja stanąłem przed podobnym wyborem.
No, ekonomicznie.
Przecież ja mam P C, który udźwignie Wiedźmina spokojnie na, na wysokich. Nie wiem, czy na sto procent na ultra, to jest, to jest bardzo trudno na chwilę obecną przewidzieć. Natomiast yy, wybrałem wersję na P S cztery, ponieważ yy, zwyczajnie wydaje mi się ona bardziej rozsądna. Po co mam się męczyć, po co mam kombinować z optymalizacją, z tym, że czegoś nie będzie, gdzie, gdzie wiem po prostu, że i tak, i tak będzie, my akurat jesteśmy w tej komfortowej sytuacji, że będziemy mieli okazję porównać wszystkie wersje, bo i tą na Xboxa, i tą na P S cztery, i tą na P C, prędzej czy później na pewno wypowiemy się o wszystkich w trakcie recenzji, więc spokojnie damy wam pełny obraz tego, co C D Projekt Red przygotował dla graczy w maju.
Tutaj na pewno pójdzie. No. Tak więc chyba to wszystko, jeśli chodzi o informacje związane z Wiedźminem, a to będzie na pewno ich więcej.
Będzie ich więcej.
Premiera już, już dosyć niedługo, no za dwanaście dni, nawet niecałe dwa tygodnie, bo dziewiętnastego maja mamy teraz szósty, jak to nagrywamy.
Dwa tygodnie. Dwa tygodnie.
E, to był sto pięćdziesiąty trzeci odcinek G N M Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Trzeci. Marcin Górniak.
Trzymajcie się.